Witajcie kolejny raz na tej budowie. Jak zauważyliście, kolejny strop aktywny za nami. W tej chwili znajdujemy się pod spodem. Całe orurowanie jest nad nami. Wszystkie przepusty, które mogliście zobaczyć, również znajdują się w stropie powyżej. Znajdujemy się na drugim stropie. Jak widzicie, wszystko jest już gotowe. Mamy oczywiście orurowanie w systemie rechał. Również dziś pojawiły się już puszki do betonu. Projektanci wnętrz przygotowali już koncepcję dla drugiego stropu. Niestety na poprzednim stropie tego nie było, tak więc tam było tylko orurowanie, a instalację elektryczną będziemy musieli dołożyć później. Natomiast tutaj już mogliśmy zastosować puszki do betonu. To, co widzicie w tej chwili, to są przepusty pod wentylację. W przyszłości mamy tu do wykonania 16 punktów nawiewno-wyciągowych i zapewne kolejny materiał będzie właśnie z takiego montażu, czyli wrócimy tutaj w momencie, jak już drugi strop będzie wylany i będzie potrzebne okablowanie i orurowanie pod wentylację. Natomiast prace na dziś mamy gotowe, pełne orurowanie stropu chłodzącego oraz blisko 100 punktów elektrycznych przygotowanych za pomocą puszek systemowych do betonu. Tak więc tyle na dziś i do zobaczenia na innej budowie.